Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą rozgrywkę w Resident Evil sześć. Jak widzicie, znajdujemy się na ekranie kończącym rozdział drugi, ponieważ ten odcinek nagrywam zaraz po poprzednim. Tak więc dajemy OK i lecimy z tym koksem, zobaczymy, co się w tym odcinku wydarzy. A punkty możemy rozdysponować. <laughs> Czy tutaj jest... Kurczę, siedemdziesiąt pięć tysięcy. Kiedy ja na to uzbieram? Więcej przedmiotów, broń palna, zabójca Javo. A, amunicja do strzelby. <laughs> Tego tu nie mamy. Mamy to w pierwszym, tak, tak. Tutaj mamy... Skoro cały czas walczymy z tymi Javo, to myślę, że po prostu to podniesiemy. I na razie na, na tym poprzestaniemy. Mhm. Okej. Szykujmy się na rozdział trzeci. Nasz partner jest nieśmiertelny. Chyba że jest tutaj mowa o grze w koopie. Wtedy to okej, zrozumiałe. U, chcę. Jeszcze tylko pianki.
Piers.
Sir?
What happened to Ada Wong?
You remember.
On nie zapomniał.
Captain?
Where is she?
She's leading Neo Umbrella. All these terrorists are...
Is she in the city or not?
She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here.
Tell the men we're moving out.
Yes, sir.
Typowy facet gania za kobietą. Tylko nie tak jak typowy facet, żeby ją zdobyć.
Damn you to hell, Wong.
Oj, Chris, kiedy się nauczysz? Jej nigdy nie złapiesz. Nie masz co liczyć na to. W dół, powiadacie. Ale ja chcę tutaj jeszcze zerknąć, czy czegoś tutaj nie mam. Hmm. A niech to będzie. Finn? Raczej nie, Finn. Pierce. Pożycz. Nie. Hmm, tutaj.
Uuuu.
Shit.
E,
Alpha to H Q, we're engaging a hostile. Piers, Marco, everyone on me. We're going after that thing. You heard the man, people. Let's move!
dlaczego on był niewidzialny? Bo zakładam, że właśnie taki był, to nie był błąd graficzny. Dobra, wy sobie gońcie niewidzialnego węża. Ja sobie przeszukam mm, okolice. Bo ja i tak nie mam czym walczyć z nim. Nie. Halo? Czy ktoś widział wielkiego niewidzialnego węża? To było bardzo mądre. Czy ktoś widział niewidzialne coś? Plac zabaw. U, coś tu mogliśmy sobie sprawdzić. No. <laughs> Dobre, dobre. Ha, jaka poza! Tak, odrobina relaksu nie zaszkodzi. Tu też? Aha, możesz się pod tym czołgać. E, myślałem, że będziesz mógł pozjeżdżać. Nie, ale to było dobre, dobre, dobre. Dookoła panuje zniszczenie. Dziwne stworzenia sieją mord. Ale co tam, pohuśtamy się. Dobra, panowie. Okej, już wiemy, że to coś tutaj było. Skrzynki. Skrzynki, skrzynki. Nie, emblemat, ale ten chyba będziemy mogli już rozwalić nożem. Przynajmniej zaoszczędzę jeden pocisk. Jeden nabój. A tu mogę tylko przeskakiwać.
Okay, let's move in, but be careful.
Dobra, mamy iść tam na górę. O, skrzynka. I tylko tam możemy iść, ale tu jest roślinka. Ile ich mamy? Jedna. Nie za dużo, nie za dużo. Dobra. Pakuj swój tyłek na górę. I zeskakuj w dół.
Ej, no bez przesady, ludzie, to coś tędy nie mogło przechodzić.
Assume battle positions!
O, ho, ho, ho. O, ho, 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 ho. Dawaj naboje. Jeszcze tam jakiś jest. O! Ja się pytam, dlaczego ty stoisz i do niego nie strzelasz? Przeładuj. Przeładuj. Przeładowałeś? Nie przeładowałeś. Już. Już. Mm. Po drabinie. Po drabinie. Tędy? Chyba tędy. Co ty robiłeś, to ja nie wiem. Au! A, cholera jasna, zmarnowałem. Doładowałeś, doładowałeś. Wyciągnij nóż. I wspinaj się. Jeśli napotkamy jakichś, którzy będą mm, mieli maczety albo zwykłą broń, to po prostu nie będę marnował naboi. A słychać was, słychać. Jasny gwint. Ilu jeszcze zmutuje? Dobra. Ups. A, dobra, nie, nie poszło tak źle. Ktoś jeszcze? Nie. Amunicja do strzelby.
O! Przepraszam, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. Świetnie. Kurczę, amunicji do karabinu mamy coraz więcej. Albo i nie, gdzie się podziała moja amunicja do karabinu? Spray. Amunicja do pistoletu. Mhm, przeładuj od razu. Więcej amunicji do pistoletu.
I'm on it.
Ten etap idzie jakoś z-, strasznie sprawnie, musiałbym, muszę powiedzieć. Standardowe problemy z wysłowieniem się. No gdzie jest to paskudztwo? Chyba już wiemy gdzie.
They're alive. They went missing six months ago in Edonia.
Powiedzcie, że kto, że ten śmigłowiec nie. Jasny gwint, dlaczego oni mają aż
The Umbrella's after them. Captain!
takie uzbrojenie?
Take every one of those damn things down.
Za, wyślemy ich wszystkich do piekła. Tylko ja sobie jeszcze pozbieram skrzynki.
Captain, Marco, that's an armored chopper they brought in.
That rules out conventional arms.
We need to protect those two down there.
Dlatego ja najpierw zrobię tak.
Forget the chopper for now. Engage the J'avo.
E, ja bym raczej wolał nie zapominać o tym, że tam śmigłowiec lata. O, szczególnie, że do nas strzela.
Zeskocz.
Captain, Keaton here. I can't reach those two on the radio. They're not responding. What should we do?
We wipe out the hostiles. After that, they're on their own.
Dobra, chciałbym zejść. Czy jest jakaś możliwość zejścia? Wow, a czym ty jesteś? Wielka kura z karabinem maszynowym, która atakuje tyłkiem. Ten śmigłowiec zaraz nas załatwi. I znowu kolejna wielka kura.
Never seen a mutation like that before. Reed, uplink a reading to H Q.
Already on it, sir. Careful. These suckers can really jump.
Cover them. Drop all those two of them.
Ała! No nie, ten jeszcze zmutował. Dobra, tutaj chyba nie ma co ryzykować. Jak ja mogę zejść na dół? Tędy jakoś? Tędy może? Nie. Do cholery jasnej. Dobra, wracamy na górę. Po dachu? Nie. Tędy też nie. Kolejna kurka idzie. Nawet dwie. Świetnie.
We still got a few left.
Jak ja mogę zejść na dół? Tędy? No wreszcie! I teraz jakoś tędy może? Ała! Zeskoczyć. Przejść tędy.
That's the last one.
Uuu.
The chopper's pulling back!
That'd be too easy. Come on, keep moving.
Captain, we should escort those two out of here. They'll never survive on their own.
We're moving out. Let's go. Gonna blow the door. Get ready.
A, tutaj.
Roger.
Interesting. Their legs are like, like a grasshopper's.
To są kury.
I don't care what they are, long as they stay dead when you kill them.
Koniki polne. Kury i tyle. Coś tutaj? Nie. Uuu, ile dobra. Za nami? Nic. Uuu.
Roger.
Widzę znacznik do nowej broni. Pytanie, co to będzie? Co to będzie?
The chopper's back to finish the job!
H Q, come in! This is Alpha! The chopper is targeting us now!
Everyone! Bring that chopper down and bring it down hard!
Gdzie jesteś? Wstawaj. Ej, no ale brońcie mnie przed tymi kurami. O, ała, palma. Ała, kura. Jasny gwint. Wszystkim muszę się sam zajmować. Gdzie jest helikopter? Tutaj. Oj, ten ptaszek już długo nie polata. Ała. Wstawaj. Przeładuj. To już są twoje ostatnie chwile. Gdzie lecisz? Panowie, tu była kura. O, jest. Helikopter. O, po helikopterze. Nie, nie po helikopterze. Jasny gwint, dlaczego mnie nikt nie osłania? Wreszcie. Papa. Cali. Wesker.
Captain, we can't let them go.
Our mission is to terminate the B O Ws.
But Neo Umbrella is after them.
I said our mission is to terminate the B O Ws.
Shouldn't we?
Służbista z ciebie. Gdybyś wiedział, kto tam jest.
I'm going after that B O W. Ada's not getting away with this.
Captain, please, you need to think things through.
Mamy tutaj coś do zabrania? Nie. Dobra, idźmy od razu do drzwi.
Roger.
Pierce. Zobaczymy, może będzie jakiś zapis gry.
Alpha Team to H Q. We're in pursuit of the target.
No. I tak jak powiedziałem, tam jeszcze nawet chyba siedzą sobie i czekają na nas. Ale tutaj damy pauzę i zakończymy ten odcinek. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.